Harry Kane błyszczy, a Bayern ucieka rywalom. Kibice w Monachium coraz mniej tęsknią za Robertem Lewandowskim, bo sprowadzony w jego miejsce Anglik jest w rewelacyjnej formie. W piątkowym meczu przeciwko Werderowi Brema Kane niemal skompletował hat-tricka i poprowadził Bayern do kolejnego zwycięstwa. Gwiazda Południa umacnia się na czele tabeli, a kapitan reprezentacji Anglii dystansuje Lewandowskiego w wyścigu o Złotego Buta. Cel Bayernu na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty jest jasny: odzyskanie Mistrzostwa Niemiec. Transfer Vincente Kompany'ego na stanowisko trenera już teraz przynosi efekty. Monachijczycy przegrali w lidze tylko raz i pewnie przewodzą stawce. W piątkowy wieczór, mimo trudnego początku i bezbramkowej pierwszej połowy, pokazali klasę, pokonując Werder trzy przecinek zero. Kluczowe momenty rozegrały się po przerwie. Arbiter podyktował dwa rzuty karne, a Harry Kane bezbłędnie je wykorzystał, stając się bohaterem meczu. Trzeciego gola dołożył Leroy Sané, pieczętując triumf gospodarzy. Dzięki temu Bayern powiększył przewagę nad Bayerem Leverkusen do dziewięciu punktów, choć podopieczni Xabiego Alonso mają jeszcze jeden mecz zaległy. Harry Kane natomiast może świętować sukces nie tylko drużynowy, ale i indywidualny. Anglik prowadzi w klasyfikacji Złotego Buta, mając na koncie czterdzieści dwa punkty, tyle samo co Mohamed Salah. Obaj uciekają konkurencji, w tym Robertowi Lewandowskiemu, który traci już sześć oczek. Aktualna klasyfikacja Złotego Buta. Harry Kane, Bayern, Mohamed Salah, Liverpool, czterdzieści dwa punkty, dwadzieścia jeden bramek, Erling Haaland, Manchester City, trzydzieści osiem punktów, dziewiętnaście bramek. Robert Lewandowski, F C Barcelona, trzydzieści sześć punktów, osiemnaście bramek, Alexander Isak, Newcastle United, trzydzieści cztery punkty, siedemnaście bramek. Czy Lewandowski zdoła jeszcze dogonić rywali? Czy Kane utrzyma swoją rewelacyjną formę? Zostaw lajka pod naszym wideo i bądź na bieżąco z kolejnymi emocjami w wyścigu o Złotego Buta.